Kochani, witam serdecznie. Dzień dobry, Jarek Bury, Złota Rybka. Dzisiaj mamy kolejną realizację, bardzo, bardzo, bardzo dużą realizację przygotowaną profesjonalną. Jest to realizacja dla pana Józefa z Żor. Dobrze powiedziałem do pana Józefa? Nie, chyba to było do pana Mirosława, przepraszam, do pana Mirka z Żor. Przepraszam najmocniej, ale mówię, jest późna godzina, my się szykujemy z tym wyjazdem, czyli pan Mirek z Żor. Jutro się będziemy widzieć, kawa będzie, czyli na tak zwanej ziemi śląskiej. Oczywiście fajny akcent, a my, kochani, przygotowaliśmy do pana Mirka według życzenia, czyli na tak zwany wymiar pana Mirka. Jest to przygotowana jedna część realizacji, druga stoi tam, ale już nie będziemy przechodzić, bo jest naprawdę bardzo późno, a musimy się pakować do wyjazdu. Kochani, zobaczcie sobie, jak ta realizacja przepięknie wygląda. Sklejka. Najlepszy, można powiedzieć, materiał obecnie jaki jest. Oczywiście nie jest to tani materiał, ale efekt moim zdaniem jest naprawdę wow tak zwany, bo każdy widzi, bo i zarówno to kamera oddaje, ale też oddaje to tak zwany real, gdzie wiadomo, ja stoję przed tym, chłopcy wykonywali to całe zlecenie. No naprawdę wygląda to super. Dzisiaj żeśmy ostatnie szlify robili, wykańczali. No i jest wszystko gotowe do pana Mirka. I chciałem Państwu pokazać, bo ten wymiar jest troszeczkę nietypowy, dlatego że musieliśmy zastosować duże rameczki do tego, bo też w ofercie dla naszych klientów mamy właśnie te pięćdziesiątki, tak zwanej sześćdziesiątki. No i zobaczcie, jak się ładnie prezentuje. Do tego były rękojeźdźce przygotowane już ze sosny. Zobaczcie sobie, kochani, ze sosny, jak ona się ładnie prezentuje. I tak jak mówiłem, ta rameczka widać, że jest bardzo szeroka i po kolei pojedziemy od może całego, całej realizacji. Sklejka została wykonana oczywiście dwunastka, bo to jest na dwunastce, z tego względu, że sklejka jest bardzo masywna i taka stabilna. Do tego ruszt został wykonany z patyków bukowych. Ramka nasza słynna, najmocniejsza na rynku i oczywiście najlepsza na rynku, bo lepszej nikt nie zrobi i w takiej jakości oczywiście. Zobaczcie, kochani, tą rameczkę. Ta rameczka po docięciu, bo ona standardowo ma sześćdziesiąt trzy centymetry, tu wychodzi akurat sześćdziesiąt dwa centymetry, bo tak nam weszła idealnie do tej realizacji. I tak jak zawsze wspominam, zobaczcie te nafrezowania, bo może lepiej będzie tu widać. Tak, to są na, nafrezowanie, jest wszystko tak dopieszczone, nie ma zadry, nie ma niczego. Kołki bukowe, tutaj mamy kołeczki bukowe, ósemeczki, tu jest kołeczek dziesiątka, żeby się mocowała, żeby się płytka trzymała, widzicie? A teraz jeśli ktoś by sobie chciał pomalować, to w każdej chwili, pomimo że ta płytka zawsze jeździ, bo zobaczcie, na tej szynie jak będzie ładnie widać, ona ładnie jeździ na szynie, a nie w szynie, czyli tak zwane gówna wszystkie zostaną nam ścięte. I zobaczcie, płytkę macie dwunastkę ładną, ładne wyfrezowania są. Ta część można, bo tu jest troszeczkę zakurzona, ale zobaczcie, można ładnie zmatowieć i można ładnie pomalować sobie. Do tego mówię, do tego frezu jak wkładamy, Wszystko sobie ładnie jeździ, bo to jest duża, mówię, ramka. I zobaczcie, kochani, tutaj zawsze pokazuję, żeby każdy wiedział, dlaczego jest ta ramka taka wyjątkowa. Ponieważ, mówię, producent, który produkuje dla nas, robi podcięcia tak zwane, czyli tak można, nie dosyć, że jest frezowana, to jest podcinana, po to, że jak my teraz włoży, włożymy właśnie tą rameczkę, to zobaczcie sobie, kochani, tak. I zobaczcie, ona jak siada, widzicie? To widać bardzo ładnie. Ja teraz wyciągnę i widzicie, jak ładnie to jest skomponowane, jak jest spasowane. Jak teraz sobie włożymy tą, wystarczy na dwóch. Jeśli dany klient by chciał na cztery, nie widzę problemu, możemy podbić czwarty grzebień, czyli trzeci i czwarty, może być na czterech. Tylko zobaczcie, jak jest na dwóch, zobaczcie, jaka jest tolerancja wysunięcia. No dziś około półtora centymetra, nie więcej. Także moim zdaniem nie ma sensu nabijać tych grzebieni, bo jak są cztery, to znowu trzeba bardzo dobrze celować, żeby założyć tą rameczkę w tych cztery od razu grzebienia. Tak? Na dwa się kładzie ładnie na, na te rameczki i ładnie wisi rameczka, na te grzebienie, przepraszam. A tutaj macie przykładowo możliwość na trzy, trzy, czyli jest w tym momencie w tym polu i widzicie, jak jest na trzecim zębie, to zobaczcie, ile jeszcze jest miejsca, jeszcze jest ponad trzydzieści centymetrów miejsca. A jak już byśmy chcieli tak na maksa iść i położymy na czwarte pole, to wtedy nam zostanie miejsca tylko dwadzieścia dwa centymetry, czyli nawet prawie miska ceramiczna nie wejdzie nam. Dlatego na trzeci, na trzeci ząb to jest spokojnie trzydzieści centymetrów wolnego miejsca, a z przodu zobaczcie, ile macie miejsca. Z przodu macie co najmniej osiemnaście centymetrów miejsca. To teraz wyciągniemy rameczkę i już jedziemy z tym tematem, jak to wygląda, kochani. Zobaczcie, kochani, jak ona się teraz właśnie przy blasku tak zwanego światła, mówię, zobaczcie, jak wygląda, bo wygląda to przepięknie. Jest jasno, jest doświetlona ładnie. Tył zrobiliśmy z czwórki sklejki, bo te realizacje sklejkowe robimy już wszystkie tak bardziej profesjonalnie, że tyły też stawiamy czwóreczki, ale taca została wykonana z tej naszej płyty meblowej, tej twardej, grubej. Ona jest ośmiomilimetrowa, z tego względu, że można ją bardzo ładnie czyścić, czy mówię wodą, detergentem, czy można ją przeskrobać ładnie. I tak ona się prezentuje. Do tego idzie ruszt duży. I zobaczcie ten ruszt, jak jest, mówię, od razu widać, jest bardzo duży, bo ilość patyków, która wchodzi, do tego weszły, mówię, sklejki, które są wyszlifowane, żeby tu nie było żadnych ostrych rantów tak zwanych. No i tu są te charakterystyczne nasze podcięcia, które w tym sezonie robimy to dla wszystkich klientów, żeby mieli wygodę w czyszczeniu. No i teraz, kochani, jak założymy sobie ten ruszcik <clears throat> drewniany, bo mówię, on jest duży, ale zobaczcie, wchodzi i teraz bierzemy sobie tą szufladę naszą słynną, tacę tak zwaną, i teraz tą tacę jak władujemy. Teraz macie, kochani, widok, tak zwany efekt, bo jeszcze zobaczcie, Mariusz zrobił tak, że jeśli ta taca wchodzi, ona jest zawsze głębiej lekko dochodzi, żeby te wszystkie odchody, te gówna tak zwane nie haczyły się tutaj na ten rękojeść. I macie to teraz porównanie, jak wam wyciągnę do, do frontu, jak jest zlicowane. Teraz macie wszystko bez żadnego ustawiania. Licowanie tak zwane tacy, jest to wszystko perfekcyjnie dograne i do tego mówię, ta rękojeść idzie, tu jest chyba bodajże deska dwójka, czyli dwa centymetry. No i jest to wszystko ładnie, perfekcyjnie widać. Także zobaczcie sobie, kochani, jeszcze raz ja tu zejdę troszeczkę na bok, a operator weźmie wam pokaże, jak to wszystko ładnie wygląda.
Bo efekt naprawdę jest porażający, tym bardziej, że dzisiaj było u nas tutaj na stolarni dwóch klientów, każdy robił wow, mówi, no nie no, to jest ogień, siwy dym. Zobaczcie, zapraszam was, panowie, popatrzcie sobie w chwili w spokoju, jak ta realizacja przepiękna jest, no mówię, droga, ale wydaje mi się, że naprawdę dla tych osób, którzy gdzieś tam finanse nie stanowią jakiegoś bardzo dużego problemu, lepiej zainwestować, zrobić taką realizację, a będzie naprawdę godna do polecenia, godna dla oka, oczywiście godna dla tak zwanego pochwalenia się, że jest to fajnie zrobione. No i widzicie, kochani, jedna cela taka wyszła sto czterdzieści pięć złotych, bo to są duże cele, bo jeszcze wam pokażę, jakie one są cele. Tak, cela jest sześćdziesiąt pięć centymetrów, to nie są pięćdziesiątki, tylko to jest sześćdziesiąt pięć centymetrów. Do tego, drodzy Państwo, macie wysokość tej celi jest czterdzieści pięć centymetrów, bo mówię, my zabudowywaliśmy całą przestrzeń tak zwaną, którą pan, pan Mirek ma u siebie i zobaczcie tutaj, tu macie chyba pięćdziesiąt centymetrów na głębokości bodajże, tak widać, tak ta realizacja wygląda. Także kochani, gdybyście byli też zainteresowani taką indywidualną realizacją, bo to są realizacje bardzo trudne, bo trzeba się przestawiać ze wszystkim, czyli z rusztem, z tacą, z całymi budami, z tyłami. To jest bardzo pracochłonne, bo ta pracochłonność dochodzi co najmniej o trzydzieści procent więcej niż tego, co się wiadomo w standardzie lepiej, bo klepie, bo to, co w standardzie jest fajnie, bo zawsze jest to samo, powtarzalne, ale mówię, te niestandardowe cele też są w jakiś sposób zawsze u nas dostępne, bo klienci też szukają tego na rynku. Także kochani, nie przedłużając, bo mamy prawie dwudziestą drugą godzinę, a jutro o piątej wyjeżdżamy. Wszystkiego dobrego. Ja serdecznie zapraszam na realizację. Jeśli Wam się podobały te w sumie dzisiaj dwie, żeśmy takie piękne realizacje zrobili, to będziecie widzieć, kochani, na YouTubie. Co proszę, no łapkę do góry, jeśli Wam się pokazało. Oczywiście komentujcie, nie ma problemu, wszystkie komentarze są dozwolone. No i co, zapraszam Was serdecznie na te następne realizacje. A dzisiaj z powodu tego, że jest bardzo późno, to mówimy, kochani, dziękuję i dobranoc.